Pierwszy sezon Fortnite'a wraca już w ten piątek i nie będziemy mieli w nim nowego movementu, a do gry powróci double pompa, stara mapa i wszystkie stare mechaniki. Więc dzisiaj przede mną test sprawdzian, w którym żebym mógł nazwać się O G graczem, mogę nie pamiętać maksymalnie trzech rzeczy z tego, co za chwilę zobaczę. A wy oglądajcie odcinek do końca, sprawdźcie swoją wiedzę i zostawcie łapkę w górę, jeżeli już czekacie na O G Fortnite. Oho, a, a to klip... Nie wiem, to chyba jest klip pułapka, widzowie, bo wydaje mi się, patrząc na postać, że to jest... Yy, to, to nie jest nawet sezon pierwszy. To jakby Fortnite jeszcze zanim, zanim był Battle Royalem. Pa, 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 pa. Jakieś zombie się respią, wszystko się rozwala, bo to jeszcze jest y, ratowanie. <laughs> Stary z miotłą biega. Ej, nie, ale tego nie pamiętałem za Boga, tylko to nie jest Fortnite O G, to jest coś innego. Pułapka elektryczna. Nie, to jest jakaś pułapka z gwoździami? To nie, nie wiem, nie wiem. Elektryczna teraz wróci, ale z gwoździami? Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jakiegoś zombiaka wali pałą. Budowanie jakieś dziwnie wyglądało. Co to w ogóle jest? W sensie, to, to normalnie wygląda, ale ta ściana? Stara lama. Nie pamiętam. Nic takiego nie pamiętam, że coś takiego było. O, a propos budowania. Nie, crazy. Crazy się ta gra pozmieniała. Boże kochany. Nie, dobra. Fortnite aktualnie jest tak inną grą w ogóle. Jestem, jestem w szoku, jak się dziwnie wszystko robiło, jak się wszystko dziwnie przeszukiwało. Stary. osiem cegły kosztowała ściana, nie dziesięć, tylko osiem. To drewno też takie zupełnie inne. Nie, dobra. Co tu się dzieje? To ja oglądam. W sensie to nie jest O G, ale mimo wszystko fajnie coś takiego zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało, bo w tego Fortnite'a nie grałem nigdy w życiu. Trap jak stary dziwnie wygląda, to nawet nie mam pojęcia, czym może być. Dobra, e, za chwilę będzie, będzie Fortnite O G już, ale te początki tutaj są crazy. Schodki, jak, ej, fajne, takie mogłyby być. <laughs>
Ja mam lagi.
To też niestety pamiętam.
Chyba nie mogę nagrywać jednak Fortnite'a na tym P C. Idę zajechać tam tego Frajersona i idziemy zobaczyć, co tu się dzieje.
Ogólnie jak zawsze oglądam swoje stare filmy, mam wrażenie, że byłem dużo bardziej agresywny. Nie chce mi się grać w tą grę, nienawidzę tego, naprawdę, no! Co to jest? Co ja mam dalej? Wiem, trailer, trailer pierwszego sezonu i zobaczcie, jest szara duża potka, szara apteczka. Nie wiem, czy minisy też na początku nie były szare, ale chyba były zielone. I ten typek, on się jakby kładzie, bo kiedyś się nie, nie ginęło, że od razu leżycie, tylko mieć taką animację jakby kładzenia się. To fajne było. I ta, ta pułapka kierunkowa, ja o niej się dowiedziałem ostatnio od widzów na streamie, jakby ja zapomniałem, że coś takiego w ogóle było i to teraz wraca w tym, w tym sezonie razem z elektrycznymi pułapkami i wszystkim. I to, to jest crazy, nie? Że Fortnite, tworząc ten trailer, myślał, że ludzie, którzy będą dobrze grali w grę, będą budowali takie ładne bazy. Tymczasem wszyscy proplayerzy. No niestety. Tak, to jest Zapatro na sto procent. I generalnie, ja, ja go pamiętam, nie pamiętam co prawda jak strzelał, bo nigdy go w rękach nie miałem. Mega szybko to usunęli z gry, ale za chwilę zobaczymy, jak to strzelało.
Tak, to już rozumiem, czemu to usunęli. A wiem, o co chodzi, kurde, kiedyś to było. I jakby to wróciło, to na pewno nie wróci, widzowie, bo to jest friendly fire. Kiedyś jakby mogliście swoich teammateów bić. No przecież to było złoto, chłopie, ninja mógł normalnie ziomka kasować. <laughs> Oho, a teraz co? A, miejscówki wszystkie i mapa. Nie, no mapę to pamiętam bardzo dobrze. To takie rzeczy to... Tym się nie dam zagiąć, może tak powiem. Każdą miejscóweczkę z tych, które tutaj, które tutaj widać, bardzo, bardzo dobrze pamiętam. Mam nadzieję, że wy też. Może nie wszyscy, ale przynajmniej część, część z was. Chłopie, tu z tej bazy rakieta potem leciała. A to co? Dźwięki? A dźwięki kiedyś były inne. O Jezu, to się aż tak różniło? Tego nie wiedziałem. W sensie przy Skarze wiedziałem, ale przy tym... To nie wiedziałem przy Famasie. No to chyba, widzowie, ten quiz na razie... O, M K pamiętam, M K pamiętam, Famasa nie pamiętałem. No to jest pierwsza rzecz, której na bank nie pamiętałem. Snajperka? Jak teraz brzmi snajperka? No trochę gorzej chyba, nie? No podobnie, podobnie, to porównywalnie akurat. Tak jak to kiedyś brzmiało, jakby się coś zlagowało w gierce. No ale ten teraz... Mm. Dobra, dobra, to wszystko wiem. Nie wiedziałem tylko Famasa. Famas mnie najbardziej zaskoczył, więc no jeden punkcik tracę. Po dźwiękach mamy to, że się inaczej item podnosił, ale też zobaczcie, że były inne poświaty i teraz te poświaty w ogóle mają wrócić, więc to jest mega, mega fajne. Tutaj O G Lobby. Zobaczcie sobie, jeżeli nie graliście wtedy, jak śmiesznie się tryb wybierało, w sensie jak to dziwnie wyglądało, po której stronie to w ogóle było. Chociaż mi się to chyba bardziej po podobało, szczerze powiedziawszy, niż to, co mamy teraz. Teraz wygląda to jak jakaś gra na telefon. O Boże, O G Default Dancing. Dobra, to piękne, piękne czasy. Ten taniec w ogóle jeszcze jest w grze? Dawno go nie widziałem. O kurde, dalej mamy potki i limit mini potek do dziesięciu, to pamiętam. Ja nawet nie wiem, kiedy wprowadzili sześć, ale zawsze się nosiło dziesięć minisów i chyba pięć bigów. Nie, nie, nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje. Dalej co mamy? Wczytywanie Fortnite'a, ekran i właśnie, tu zawsze się wybierało, czy jest ten, czy jest Save the World, czy B R K. I potem jeszcze było tak, że się wchodziło i miałeś takie trzy o! Czekaj, to może teraz będzie. To powinno teraz się wczytać, że miałeś takie jakby, wiesz, trzy ekrany właśnie, B R K, Creative i, i Save the World. Kurde, i to były niezłe czasy też. Zapomniałem już o tym. Co to jest? Czemu ta pompa zadaje taki damage na... Nie pamiętam tego. Był jakiś glitch? O co z tym chodzi w ogóle? Nig- nigdy w życiu tego nie, nie widziałem. W sensie, że ta pompa zadawała damage z takich odległości. Ziomek nawala z jakichś czterystu metrów. To, to druga rzecz, której nie pamiętałem. Za Boga nie wiedziałem, że coś takiego było.
Then I have to switch
Ty, a co to jest teraz? Że strefa się jakby nigdy nie zamykała? Ja pierdzielę, było tak. Było tak, widzowie, że kiedyś strefa się nie zamykała do końca i jakby cały czas byliście w takim małym zonie z ziomeczkiem. O kurde, to było crazy. Ej, do, no ej, dobra, Fortnite O G, jestem ciekawy, czy to wszystko wróci. No w teorii ma, no double pompę to każdy pamięta. Double pompa wraca na tysiąc procent i znowu pompy będą miały taki mocny damage. O co tu chodzi? Czemu chłop ma tylko głowę?
Nie, nie, nie wiem, nie wiem widzowie, ale to w ogóle mam wrażenie, że to nie jest O G, to jest jakiś glitch po prostu, tak, tak mi się wydaje. No i Rocket Ride'ik, no ale Rocket Ride'ik jest z nami do teraz. To jest coś, co na szczęście e, się, się nie zmieniło. Kurde, fajne były te pierwsze Rocket Ride, bo to było takie crazy. Co ja teraz oglądam? A ja wiem, co ja oglądam. Ja w ogóle nie wiem, czy to dalej tak działa, więc ciężko mi powiedzieć, czy to jest O G, ale <laughs> ludzie oszukiwali jakichś innych ziomeczków na Save the World i kradli im itemy. Jakby ja nie kumam, jak to działało, bo nigdy tego nie robiłem, ale... Co to jest? Dało się kiedyś coś takiego zrobić? Ej, to O P! Nie wiedziałem, że tak się dało, jakby wiecie, emotką w wannie schować. Tylko pamiętajcie, że kiedyś nie było wizualizacji, to też dlatego. A co tu się dzieje? <laughs> A bo oni ninja chcą wrzucić do wody. A no tak, bo jak się spada za mapę, to się ginie, kiedyś się nie pływało. No ale to jasna sprawa, to na pewno też wróci, że się będzie ginęło. To też jest właśnie najfajniejsze, to jak on teraz zginie, to nie będą go mogli podnieść, no bo nie, byli, nie było rebootów. A on spadnie tam, oj, oj! No i to jest koniec. <laughs> No niestety. A to co? To trailer. Tej, tej. Ym... No, rakiety, ona wraca! Się pilocikiem jakby sterowało i dało się nawet samemu Rocket Ride'a robić. <laughs> Fajne te trailery były. Jest tyle rzeczy w Fortnite. Ciężarówka, co miała sto tysięcy H P i się mity nagrywało właśnie, jak ją zniszczyć, czy da się ją zniszczyć. Też to pamiętam. I pod nią chyba była tylko skrzynka? Nie wiem, pokażcie, ale tak mi się wydaje. Tak, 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 tak. No ona była tam na dziurze na środku, ale gówno lód z niej wypadał. Tego akurat nie wiedziałem, ale no pamiętam, pamiętam tą ciężarówkę. Thanos! Thanos też był, ale Thanos mógł budować? Nie wiedziałem, co jest? No do tego nie wiedziałem, tego nie wiedziałem. Pamiętam Thanosa, no to było crazy, ale nie wiedziałem o tym, o, o budowaniu. Co ja teraz widzowie oglądam? Nie wiem, co ja oglądam. A, trailer Creative'a, okej. I stary sklep Fortnite. Ale szczerze mógłby taki stary sklep w O G wrócić. Jakby O G miał swój osobny sklep i by wyglądał w ten sposób. To byłoby super. Bo jakby wiecie, tutaj fajna jest ta prostota i to, że tych itemów jest bardzo mało, więc automatycznie każdy czekał na sklep, żeby zobaczyć, czy będzie coś fajnego. A teraz mamy w tym sklepie, nie wiem, cztery tysiące itemów, nie wiadomo w ogóle, co się dzieje.
<clears throat> Ale to nie oznacza, że kodziku J A C O B nie można użyć.
<laughs> Dobra. Co my teraz mamy? Wózki i minigun? A, uuu. Nie pamiętam. Nie pamiętam. Z ręką na sercu nie pamiętałem, że tak się rotowało kiedyś. W ogóle zobaczcie, dziewięć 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 materiałów, a teraz wraca to dziewięć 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 materiałów. O Boże. Cheaterzy. Pierwsi cheaterzy w Fortnite. O, <laughs> kolega w szoku. I Kevin. Kevin był top. O. Czemu Zony zginął? A nie, przeżył. Nie, zginął. <laughs>
Zrobię dobry uczynek. Ej, co?
Wylogowało mnie!
Kurde, zony osiemdziesięciu widzów, to też stare, stare czasy fest.
Kurde, reportuję ten kwadrat.
<laughs> Bo nie wiem, co to jest. Jakiś zrzut? To były te sejfy. Tak, był ten tryb z sejfami, się te furgonetki przejmowało. Nawet ten turniej streamerów na tym graliśmy, to było super. W sensie, nie, nie powtórzyłbym tego, ale wtedy to było fajne, coś nowego. O, koledze się spadło.
Ile mi to...
<laughs> Oho, i mieczyk.
Podnoś to, Jacob. Wierzę w ciebie. Trzymaj.
Ale z mieczem to było tyle klipów z turniejów.
No i się udało.
I się udało.
sto na sto hapsów. Nie, dwieście na dwieście. E, to poggers. I lecimy.
Pogers, lecimy, stary, ale to było P. Okej. A, pewnie ten. Pierwsze Halloween Fortnite'owe, bo chyba w pierwszym roku nie było, czy było? Nie no, musiało być. Bo Manojek miał to, tego, tego, yy, Skull Troopera. Quad. To będzie latanie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent składem musi być latanie, bo to było mega... Nie, no czemu nie ma latania? Nie wiem, o co chodzi w tym klipie. O, rybka! No rybkę każdy pamięta, ale to fajnie, bo nawet to teraz było w tym chapterze drugim remiksie. A to co?
Oh.
To Mongraal.
Hey, G G's, bro. Good fight, man.
<laughs>
I really like having a balanced fight. G G.
Kurde, młody Mongraal to też gołcik. I Tajowski z armatą! Widzowie, to był taki turniej, mega ważny turniej. Zobaczcie, co on zrobił. On się wywalił poza mapę i on zginął.
Nie, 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 nie!
To były takie mistrzostwa Polski. <laughs> Dobra, to pamiętałem, to było goat. A to co? To nie wiem, co to jest, widzowie.
Elo, Menelo!
O Boże, do usunięcia, do usunięcia.